Ojejku, trochę się nie spodziewałem, że to tak szybko wystartuje. Będzie live z gry Harry Potter, znaczy z Hogwarts Legacy. Chciałem tak trochę na temat szczegółów technicznych tego, ktoś by może chciał sobie też zagrać, ale jaki to trzeba mieć komputer, jakie trzeba wymagania spełniać. Był już taki jeden live i o tym mówiłem. Zmieniło się trochę od tego czasu. Zmieniłem kernel na standardowy Archa 6.10 najnowszy, bo mam nadzieję, że może właśnie graficzne sterowniki jakieś może miały zmiany. Szczerze mówiąc wątpię, bo jak już to są jakieś zmiany tam w Waylandzie, w Xorg, w Mesie, ale nie sterownik. Wydaje mi się, że właśnie to jest trochę do tyłu. No albo po prostu zmian nie wymaga, nie? Ale zmieniłem kernel, chociaż widziałem, że na tamtym kernelu na przykład kompresując film miałem boosty. To jest takie szczegół techniczny, o którym mówią ci, którzy sprzedają komputery, że te procesory AMD mają boosta, mój ma boosta do maksymalnie 5,45 GHz. No to na tym kernelu mi tak mocno nie boostuje, jak na tym właśnie dedykowanym pod architekturę Zen 4, bo to jest taki kernel, który się nadaje do wszystkich komputerów i do intelowskich, i do AMD, do wszystkich, kurczę, architektur, do wszystkich tych wersji, nie, procesorów. No ten kernel Linux myślnik AMD, użycie procesora, jak się wejdzie we wykresy przy kompresji filmu, nie schodzi ze 100%. No także, no jeśli chodzi o wykorzystanie sprzętu, może jest lepszy, nie? No ale zrobiłem taki, bo nie wiem, może ktoś na tym skorzysta, nie? Karty graficzne to jest Radeon 6700 XT. Myślałem, że może mi pójdzie multi-GPU, ale multi-GPU nie ma co liczyć, no bo to jest Navi 22, a to jest Navi 24. Ja nawet nie wiem, jakby mieli sobie użytkownicy z Windowsa sprawdzić, czy to jest ta sama rodzina kart, bo jak się wejdzie w jakieś tam szczegóły techniczne, to się okazuje, że to jest przecież seria 6000, nie? No, a to są dwie różne rodziny. Do rodziny Navi 22 należy Radeon 6700, 6750 i 6800. Albo mój to jest 6750. Kurde, nie jestem pewien, ale No jedna rodzina i jakbym chciał mieć dwie karty, żeby w jedną grę grać na dwóch kartach, musi to być drugi Radeon 6700, 6750 albo 6800. Wtedy to będzie Navi 22. To jest nazwa kodowa i to są takie rzeczy, do których się dokopać jest naprawdę ciężko, nie? Nie jest tutaj napisane, że włączone jest SMU, czyli Smart Memory Access, dostęp procesora, że ta pamięć procesora, czyli pamięć RAM jest jakby współdzielona, znaczy to nie jest jedna pamięć, jedna pula pamięci, tylko jest bezpośredni dostęp do tej pamięci, czyli że procesor może wysyłać te dane bezpośrednio do kart graficznych. To jest oczywiście włączone. O tym mówi to IO MMU i SRVIO też mam włączone, czyli wirtualne urządzenia, no bo próbowałem zrobić multi-GPU i w tym momencie jak mam dwie karty graficzne fizyczne, no to żeby mogła potem gra, to jakby gra się odwołuje do jakiegoś jednego sterownika, nie? Do jednej karty. No jest tu potrzebne wirtualne urządzenie, ale no to jest coś, co nie ma o tym informacji, jakieś najnowsze takie technologie, że to może na Ryzenach serii 8000 albo jeszcze w przyszłości będzie działało tak, że o, se włączę i jest, nie? Tak mi się wydaje. Albo to jest tylko do maszyn wirtualnych może jakaś funkcjonalność, ale wiem, że jeżeli ktoś chce korzystać z multi-GPU, to właśnie SRO i V też musi być włączone. Jaką ja mam pamięć zamontowaną? Jest to pamięć Lexara 6400, ale Lexar na stronie podaje, jakie timingi należy ustawić, żeby działała to pamięć na 7200 MHz. Bank Interleaving jest włączony oczywiście, znaczy Memory Interleaving. W tych starszych komputerach się dało tam ustawić, czy ma to być Channel Interleaving i Bank Interleaving. Teraz to już jest po prostu Memory Interleaving. Ja mam taki tak tylko dwa banki pamięci, no czyli że na pewno mam włączony Channel Interleaving, bo Bank Interleaving to jest jeszcze mieszanie w T4. To nie dodaje żadnej prędkości pamięci, ta pamięć taka szybka jaka jest, to taka jest, dodaje to trochę więcej czasu dostępu. Po prostu procesor napierdziela w tą pamięć tam, gdzie można, tam, gdzie aktualnie jest otwarte.
No i to daje trochę szybsze czasy dostępu, nie? Speed tutaj 5600 to jest magistrala procesora domyślna, bo jak się wejdzie w specyfikację procesorów na podstawkę AM5, każdy jeden ma napisane 5600, ale ładując profil XMP to się nazywa na Intelu, tam do AMD się nazywa jakoś inaczej. Wystarczy go załadować, przestawić timingi i uzyskujemy wtedy trochę wyższy zegar procesora. Nie kupisz chyba raczej takiego sprzętu w sklepie. Gotowego zestawu się nie kupi i nikt ci tego nie skonfiguruje w sklepie. No bo na przykład po wyciągnięciu baterii z płyty głównej stracisz tą konfigurację, to wszystko trzeba sobie robić samemu, tak samo jak Linuxa. Nikt ci nie wgra, tylko jak już to ci sprzedadzą Windows, a Linuxa trzeba sobie wgrać samemu. I jeden szczegół techniczny dotyczący Linuxa, ja o tym tam gdzieś już pisałem, ale to wykasowałem, bo to tam były te live'y takie niezbyt nudne to było, albo się okazało, że to się po prostu nie nagrało, to pokasowałem. Jak się instaluje Steama na Archu, to jest pytanie, czy chcesz korzystać z jakiego sterownika, czy tam z jakiego modułu Vulkan chcesz korzystać, czy ma to być AMD VLK, czy to ma być Vulkan Radeon. No i domyślnie przy instalacji Steama jako jedynka jest AMD VLK. No i do tej pory, póki jeszcze nie miałem tej karty, zastanawiałem się, czy może dla jakichś nowszych sprzętów, które mają obsługę jakąś, po prostu te API, czy dlatego po prostu, że jest mocniejsza ta karta, to że sobie poradzi z AMD VLK. U mnie nie znaleziono tego pakietu, to jest domyślny. Ja zainstalowałem jak zwykle Vulkan Radeon, który daje dużo większą wydajność. Widać to trochę w Cyberpunku, że Vulkan Radeon nie generuje wysokiej jakości cieni, czy tam tych graficznych szczegółów na dalszych planach. Po prostu to, czego my nie widzimy, Vulkan Radeon nie próbuje nawet liczyć, generować. A AMD VLK jest wyższej jakości. No jeżeli, nie wiem, mamy Radeona 6800 i nie zależy nam na tym, żeby uruchomić grę w 120 klatkach, no to wtedy być może ktoś nie zauważy różnicy, albo dla najwydajniejszych sprzętów, najwyższej klasy sprzętów AMD VLK jest bardziej zalecany. W internecie piszą, że AMD VLK jest zalecane dla generalnie procesorów Ryzen chyba od 4, bo jak miałem, nie, no, ogólnie chyba dla wszystkich Ryzenów AMD VLK. To jest nieprawda, jak ktoś się interesuje Mesą, co to jest Mesa i że istnieją takie właśnie alternatywy, no to istnieje jeszcze też Vulkan Radeon i oni, jak już jest ta Mesa niestandardowa, w wersji beta, eksperymentalna i tym się zajmują poważni ludzie, na przykład z firmy Intel, no to Vulkan Radeon jest rozwijany, nie AMD VLK. No i to by było tyle. Nie będę nagrywał tego na VR-ach. Aha, jest taka aplikacja, się nazywa SideQuest, to jeżeli ktoś korzysta, ma gogle Meta, no to w SideQuestie jak się uruchomi opcje deweloperskie, ja nie będę tego włączał, bo jestem podłączony kablem i teraz jakbym włączył SideQuesta, to mi tu pewnie rozłączy, no bo dwie aplikacje na raz do jednego kabla będą się chciały podłączyć i w SideQuestie można sobie przestawić gogle na wyższą ilość herców. Domyślnie jest 72 Hz. Ja korzystałem do tej pory z 90 Hz, bo to widać zauważalnie przed oczami, że ten ekran mruga dużo mniej, obraz jest płynniejszy, nawet do przeglądania Facebooka. 120 Hz dla gry, ok. Jak tak teraz patrzę na ten pulpit, albo po prostu przeglądając Facebooka, myślę, że te 120 Hz to jest za dużo. Wydaje, za dużo może jak na Meta Quest 2. Że może jak ktoś ma Meta Quest 3 albo te Vision Pro, to że może te 120 Hz daje wyższą jakość, a w tym momencie jak to już jest na maksa, to nie tyle, że mruga, co lekko rozmyty mi się wydaje ten obraz, że wręcz nawet lekko spada, ale jak już grę mam wygenerowaną w 120 klatkach i się patrzy na to z tej odległości, nie? Czyli że ekran mam dosłownie bezpośrednio przed oczami, no to ten obraz jest płynniejszy, bo ja tego na pewno nie widać na tych live'ach na YouTubie, bo ja tam bitrate wideo za mocno ustawiłem na przykład wczoraj i były zacięcia, ale to wynika z tego, że ja tu źle skonfigurowałem. Na YouTubie tego nie widać aż tak, jak ja mam na goglach.
no, że są przycięcia, ale to nie wynika ze spadku FPS-ów, tylko nie wiem, no. Coś z tą komunikacją z goglami tu miałem inaczej. Teraz tego live'u będzie koniec, a uruchomię live. No, CRF ustawiłem na 8, także będzie wysoka bardzo jakość tego obrazu. I czy jest 60 klatek? Jest 60 klatek. No i obraz Full HD, bo te karty nie są do rozgrywki we wysokich rozdzielczościach. To nie jest model, który się nadaje do jakości 2K, 4K. No chociaż pulpit, to nie ma z tym problemu. Dobra, rozpoczynamy transmisję, a live na fejsie zaraz będzie koniec. Jesus, jest kreska. No i oczywiście nie będzie moich cennych komentarzy, nie będzie mnie słychać, nie będzie nikogo nic irytować. Nie wiem, czy to moi znajomi na fejsie ktoś ogląda, jakieś tam wyświetlenia były. Ktoś chce, to proszę bardzo. Mam nadzieję, że będzie ciekawiej, że będzie walka, bo no nudne jest chodzenie na lekcje tych magii i czarodziejstwa w tej grze. No ale gra jest ładna. Ładna, ciekawa grafika. Także tutaj live'a off.